G.
G.
Dobra. To będzie G. Aufgeben, zadawać. Numer 9. No to był ten pierwszy.
O.
Aufstehen, oczywiście wstawać.
I I.
Aufstehen, dziękuję, to będzie I. I. Aufstehen to wstawać. Bardzo często jest tak zwane nieme H, którego nie czytamy. Aufstehen, tak? Fernsehen, nie Fernsehen, ani aufstehen, tylko aufstehen, Fernsehen. Dobrze, no i tym sposobem przyporządkowaliśmy te przedrostki. I teraz tak, na zadanie domowe, słuchajcie, bardzo proszę, żeby się dokładnie wczytać w te słówka, nauczyć się ich, bo będziemy...
To już koniec?
No tak, bo już zaczynaliśmy lekcję o 11:40, tak? Czyli 12:10 powinnam z wami skończyć. Już jesteśmy 5 minut po czasie. I teraz tak, na zadanie domowe.
No to nara.
Nauczyć się, piszę na czacie, nauczyć się słówek, czyli te z karty pracy, którą dołączyłam, ona jest zatytułowana Mein Alltag. Nauczyć się słówek, a oprócz tego jeszcze z zeszytu ćwiczeń strona 56, zadanie czwarte. Wysyłam i proszę zerknąć do tego zadania. W zadaniu czwartym macie coś takiego. Wpisz pory dnia i przyporządkuj im właściwe znaczenia zdań. Pytanie jest takie, wann macht Michael was? Czyli kiedy co robi Michael, tak? W jakim czasie? I teraz mamy tak, 6 przykładów. Po lewej stronie mamy konkretne godziny podane, a wy macie napisać tutaj porę dnia. No 7 to wiadomo, że rankiem. 11:15 to napiszecie po niemiecku przed południem i tak dalej. A następnie należy, jak już wpiszecie pory dnia, to należy przyporządkować resztę zdania, tak żeby to miało jakąś kolejność, jakąś chronologię stworzyć tutaj. Na przykład am Morgen steht Michael um 7 Uhr auf, czyli rankiem wstaje Michael o 7. W tym ćwiczeniu występują te czasowniki rozdzielne.
Mole mi zjadł podręcznik.
Kto? Kto zjadł?
No, Nataniel chyba pomylił lekcję.
Mole.
Proszę bardzo. Czyli tutaj należy tak to połączyć, żeby stworzyć opis dnia Michaela. W tym zadaniu występują czasowniki rozdzielnie złożone, które Wam dzisiaj wprowadziłam. Tak? Uczcie się słówek i proszę to zadanie czwarte wykonać. A ja plusiki dzisiaj przyznaję. Mariusz Jędroszka. Kto tu jeszcze się tak udzielał dzisiaj?
Ja się udzielałem.
Kto?
Ja.
No to kto? Imię, nazwisko proszę. Ktoś, kto dołączył z poślizgiem. Myślę, że to wszyscy, bo najbardziej tutaj brał udział lekcji.
Mark Mikołajczak, ja się jeszcze odzywałem.
Słuchajcie, żeby to tak częściej się udzielać, bo nie wystarczy tylko jeden raz powiedzieć, to trzeba rzeczywiście, tak jak
Ja też chcę szóstkę, proszę panią. Ja chcę szóstkę zbierać.
Ja się odzywałem kilka razy.
Mariusz, dopowiadać. Dobrze, na następnej lekcji będzie jeszcze szansa tutaj
Dostanę 5 zł na browara.
otrzymać plusy. Może ta osoba,
Dobra, ja idę, bo ja mam angielski mi się zaczął.
która ma tak odwagę. Kto to jest w ogóle?
Nataniel Tchorek chyba pomylił w ogóle klasy.
No właśnie.
Albo ja w ogóle nie wiem, czy on jest uczniem, bo nie ma numerku, na przykład tam
Albo jakiś troll.
Która on jest klasy? No właśnie, to jest coś podejrzane.
5, P, B, A, nie wiem.
Może być też.
Znaczy, proszę, trzymają imię i nazwisko, tak jak nauczyciele.
Aha, dobra, to ja już sobie do tego dojdę. Dobrze, tyle z mojej strony. Zadanie domowe macie, proszę sobie przepisać z czatu. Jeśli ktoś nie zdążył tych słówek przepisać, proszę sobie zajrzeć do tej karty na Teamsie, dobrze? Najlepiej albo przepisane, żeby to było, albo po prostu wydrukowane, uzupełnione i wklejone do zeszytu. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Widzę.